Pamiętajcie, żeby się wyciszyć.
Dobra, się.
Impostor with ATM. O, ciekawe.
Ej, jak z dźwiękiem u was jest? Git, git? Dobrze jest dźwięk? Czy coś podgłośnić, ściszyć? Jakby co, to mi mówcie, nie? Tup, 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 tup. Już się wystraszyłem, że on się niewidzialny zrobił, że mnie zaraz zabije.
Halo?
Witam, witam serdecznie.
Tyle brakowało.
O, nie,
Brakował jeden centaur.
Boże. Nie, dobra, ej, nie, proszę, nie mów, że to
No nie.
Myślałem, bardzo lubicie.
to, nie, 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 proszę, kurwa.
Wiedziałem, dobra, nieważne.
Tak,
To był ze mną w storage'u i robił paliwko na końcu.
Ja.
A, to ty, dobra. No to ja byłem
No to możemy skipnąć.
Kinga nie żyje jakieś 3 sekundy.
Ale o co chodzi?
Ciekawe, ciekawe.
Ciało?
Tak,
No ja myślę, że ona to już leżała od samego początku.
Tak, Kinga, kurwa, <laughs> Wiksa.
Ona się zrespiła, tak.
Ale jaka?
To już wiem.
No, zrespiła się martwa, skip.
No.
A, okej.
Dobra, okej.
A, no i skip, super.
Ja głosuję na Quick.
O, dobra, kurwa, to ja mogłem za ciebie. O, prawie się udało.
Aha, dzięki.
Ej. Jak coś, to nie zabijajcie ATM ani Quicka. <laughs> Nie,
Nie opłaca się wam.
tak, nie opłaca się.
Zabijcie Kupidina.
Co? To chyba tam claimowali Sheriff Killa, nie? Dobra, ej, ja mam tarczę, ja pierdolę, jestem nieśmiertelny. Niczego się nie boję. Bait z tarczą. Czyli moja rola jest w tym momencie bezwartościowa. Ale przynajmniej nie zginę. O tak. A, czy gazetę wyjebałem? Nie miałem wolnej ręki, jak tamtędy przechodziłem. Siema, Wiksa. Ej.
Dajcie dokończyć, co?
Ciało znalazłem.
Gdzie?
A gdzie?
Przy naprawie świateł. My naprawiliśmy...
To jest bait.
A prąd ją pierdolnął.
Nie, to nie jest bait, to nie jest bait.
100%.
Zresztą maybe jest chyba tym.
no.
Zresztą maybe jest przecież...
Nie no, ATM, proszę cię.
Bo ja przecież, nie, ja przecież, a no właśnie, nie, ale ten kill ma naprawdę bardzo mało, bo ja byłem
bait.
Dobra, dobra, kto umarł?
na...
No ale kwestia tak, zginął Loki.
Loki umarł. Mówię, prąd go na pewno jebnął od świateł.
No właśnie, uważam.
pewnie tak,
A to nie był bait.
A, nie,
Ale nie możemy
Nie możemy skipnąć.
skipnąć.
No ale z 3-4 sekundy ma ten kill.
Ty,
A kto był przed chwilką w storage'u?
Ja teraz byłem.
A no właśnie, możemy wyjebać Ares Arsonistę? Fajnie było.
Dobra.
Okej, <laughs> możemy.
Czemu Areza jest
Bo Areze nie chodzi do...
Nie ma arsonisty.
Ale Areze nie chodzi do...
No właśnie, arsonista jest włączony, kurwa, to
Teraz... Aha.
To możemy wyjebać i tak Areza.
trudno.
Ale i tak go wyjebmy, no.
Wow.
Wypierdalaj!
Wyjebmy Areza arsonistę, nie ma arsonisty. A, no cóż, to nie tak go wyjebmy.
No.
No, dokładnie.
O nie.
Podobały mi się twoje wersy ATM.
Jeden chuj tam.
Nie, no.
Im mniej ludzi, tym mniej ludzi, którzy mogą nas zabić.
I tak tak ma kolor podpalania. Chodzi, nie robi tego paliwka.
W sumie czym mniej osób, tym większa szansa na to,
No, kurwa, paliwko,
No właśnie, no właśnie.
że wygramy, więc w sumie git. <laughs>
Trzeba myśleć w taki sposób.
Ja jestem za.
Poza tym wydaje mi się, że Quick jest impostorem ogólnie.
A mi się wydaje, że ATM swoją drogą.
No właśnie, mi się wydaje, że to jest zabijaką, bo nie chodzi
Nie, no co ty pierdolisz?
Kurwa, zabij ATM,
Ty grasz tak...
nie mogę.
Dobra, weźcie, głosujcie coś.
Czemu wy jako lowersi tak się kłócicie?
Ile można czekać? No bo on jest impostorem!
Bo to toksyczna miłość.
Głosujmy ATM-a! No,
Prawdziwy przykład małżeństwa jest.
No niestety Arezę, no.
Ale łatwo.
Guardianem byłem jebanym.
Magia miłości.
A co robi Guardian?
Nie wiem, ale
Shielda daje.
A, ten Guardian.
Kurwa!
Pierdolę, nie robię tasków.
I dobrze.
No to przypał, to już nie jesteśmy nieśmiertelnym baitem. <laughs>
To nie tak jak myślisz, Dediri.
Nie
Mogę dokończyć tego skana, proszę.
Dediri,
Dobra. Chciałbym coś powiedzieć. Chciałbym coś powiedzieć. Przepraszam. Tylko to jeszcze odnośnie poprzedniej rundy. Chuje, wywaliliście mi tarczę moją.
Dobra, wywalmy Legiona.
To nie tak, że na niego zagłosowałem też.
Ważne, ważne.
No dobra, mów Quick, słuchamy.
Wbiegł do Weaponsów, ale to nie koniec, ja cię nie oskarżam, Dediri. Dediri wbiegł do Weaponsów, wybiegł, wróciłem do Weaponsów, pobiegłem, było martwe ciało Kruszyma, wyszedłem, po czym od prawej strony przybiegł Dediri, a w lewą stronę dopiero pobiegł Dediri, więc możliwe, że jest
Dobra, ja wiem,
Dediri mi Kruszyma zabił?
No nie, no Morphling jeszcze.
W sensie nie wydaje mi się, że to on zabił, ale to Morphling raczej.
Z Kruszymem i Abim, AB wleciał do Weaponsów z Kruszymem, ja poszedłem
Ja wbieg... Jakich Weapons? A, to ja byłem dawno temu, to ja
Ale AB jest Kupidynem.
AB jest Kupidem.
Ja mogę potwierdzić, że Wixa jest specimeniem.
Kogoś AB tam?
Dobra, skoro Gremlin i Wixa się potwierdzają, to na pewno to któryś z nich, ja ich wiem.
Gremlin na początku rundy,
Ej, dobra.
Wixa jest specimenem.
No to wyjebam Gremlina.
Się nie odzywa.
No to wyjebmy Gremlina, który ją potwierdza, bo Wixa nie potwierdza Gremlina.
Dobra.
Nie, no i koniec, potwierdzam.
No ale ja ją mogę potwierdzić, no, że była w specimenie.
Nie wiem, gdzie ty mnie widziałeś.
A nie byłaś w specimenie teraz przy karcie?
Nie, byłam przy tym,
Znaczy wiesz, światło było zgaszone, dlatego bym cię wyjebał <laughs> ogólnie.
Dobra, czekam.
No ale widzisz, może...
Byłam na przekrętle i nikogo nie widziałam.
No, ja się nie dziwię, że ona cię nie widziała, właśnie chciałem się zapytać, ty go widziałaś? No bo światło jest zgaszone, więc skoro ona cię nie widziała, ty ją widziałeś, to wiesz.
A właśnie, w sumie racja, gdzie ją widziałeś?
Ale ja przez nią przebiegłem. No mówię, że w specimenie przy karcie.
A, gdzie przez nią przebiegłeś? Przy
Przy karcie tam, przy tym wejściu, no.
Ale ja nie biegam na kartę.
I chciałeś ją zajebać, ale nie zdążyłeś.
Jak nie musiałeś przecież minąć te drzwi, no kurde.
Ale nie wbiegłam do karty.
da się inaczej biec. No, ale ja biegłem na kartę.
To ja nie.
No ale mówisz, że widziałeś ją przy karcie.
No w tamto pomieszczenie, no.
Ja nikogo nie widziałam.
No to w tamtym pomieszczeniu przecież nie była.
Ja się gdzieś na drzwiach ją mijałem.
No nieźle, teraz na drzwiach nagle mówisz. <laughs> A tak to na karcie. Dobra, głosujcie.
No to pomieszczenie, no.
Dobra, podejrzewam, że i tak tego nie wygram, bo tam
Potraktować.
A kim byłeś niby?
są, jest Kupidyn, jakieś te lowersi i w ogóle i oni mogą wygrać z impostorami, więc
Od razu niewinny.
Jesterem pewnie.
zrobię to, co do mnie należy, czyli spróbuję kogoś zbejtować. O nie, Hubi już idzie mnie zabić. Hubi, zostaw mnie, bandyto. Nie, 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 nie. A w sumie AB...
No nie. Jednego taska zdążyłam.
Legjon.
Jednego.
Martwy w tym samym miejscu.
Legjon.
Przy Weaponsach biegłem z Abim.
Pierdoli mnie, jebana rola.
A, czyli on jest serio.
Biegłem z Abim i Legiona ciało.
Ja Dediriego jestem w stanie potwierdzić.
Tak, tak.
Ja Hubiego.
Proszę, powiedzcie, że to mi się zaliczyło.
Czy to jest naprawdę Wixa? A tym nie, o tym to nie może być.
Ale ja jestem w specimenie.
Nie, to nie jest Wixa, to jest Dediri albo...
Nie, no Wixa. A kto?
Nie zdążyłem nie zdążyło mi się załadować ten.
A, to jest też.
Nie no, w
Stał ze mną na skanie, ja
Nie zdążył mi się załadować.
sensie może to być Wixa, Może to być Wixa, ale bezpiecznie będzie kogoś z nich wygłosować.
No, wiecie. To bezpieczne pole, nie?
Ale jestem w specimenie, czemu rozumiesz?
Ja na ATM-a
Wiedziałem, że oni już wygrają.
Dobra,
Nie, dobra, na kogo? Na kogo?
Na Hubiego.
ATM? Na Hubiego.
Na Hubiego? Dobra.
No.
O chuj.
Kurwa,
Oni mają więcej głosów!
Dobrze, kurwa.
Ej, to jest koniec rundy!
A, co ty gadasz, że wy w dwójkę byliście?
Gremlin był impostorem!
A, no cóż.
Quick, nienawidzę cię.
Dobrze wam tak.
Chciałam dać ci tarczę.
Wiedziałem, że ty jesteś
Przebicie.
A ja nie
Dobrze, a ja ją komuś nie udałem.
No i wygrałem.
No tak, no.
W pierwszej rundzie też trollowałeś, a jesterem nie byłeś, więc to nie ma różnicy.
No, byłem, jak roli nie zmieniłem.
Jakie level upy?
W pierwszej rundzie nie byłeś jesterem.
A, te energy drinki, to spoko.
Znaczy grze, jak już nie rundzie. Ale to byłem kurstem, to też mogłem.
Nieważne.
Trochę się w ścianę pierdolłem, ale dobra, nieważne.
O, Wektor, czy to był bait?
Zbugowało się znowu, no.
Ajajaj.
A kto nie żyje, bo możecie
Ja nie żyję.
Loki zginął w tym momencie, a różowy nie żyje na wejściu do specimena.
A Wyksa żyje, tak?
A kogo zgłosiłeś, Gremlin?
Dobra.
Wiesz co, Loki, możliwe, że albo Lokiego, albo różowego, bo im leżą bardzo blisko siebie.
Mi się wydaje, że to był bait ogólnie.
No i- Ej, ogólnie to tak, ja-
Nie, ale
To nie jest bait, to nie jest bait jak coś.
Kto zabił tego różowego w ogóle? Bo to było przecież przy...
Różowy już tam był. Różowy już tam był.
Tak, różowy to leżał.
Jego ciało tam było, jak myśmy tam biegali.
Różowy tam leżał, bo my z
Różowego, kurwa.
I tam Legjon jeszcze był.
No.
No ja byłem.
Legion i Loki był jeszcze, tak?
Tak, i Loki nie żyje. Loki był fioletowy.
Ale Loki dosłownie...
Tak.
Loki dostał Wektora.
Tak, Loki dostał Wektora, to no nic
Czyli kto tam był? Czyli kto tam był?
No ja byłem...
Jeszcze Wixa była.
Ale-
A nie chodził do specimena.
Ja dopiero wbiegłam.
Ale no to...
A ty gdzie jesteś?
Ona wbiegała.
A gdzie jest w ogóle ciało?
Wbiegłam do admina.
Gdzie są ciała?
Ja zapomniałem, co Wektor robi.
Dekontaminacji dolnej.
Tak,
Aha, dobra.
Dwa. No jedno jest, jedno jest przed przejściem.
O, w dekontaminacji dolnej, w adminie.
No, no tak.
Tak, tak.
No to Arezy i Legjon biegali razem tam.
No ale Areze jest przy karcie.
No,
Wątpię, żeby... Arezy, skąd ty biegłeś do karty?
Z lewej strony biegli.
No tak, ja pobiegłem w dół i gdzie on gdzieś go tam zostawiłem u góry.
No ja poszedłem do karty.
Wixa była w Weaponsach, Legjon i Arezy biegli do admina.
No, Arezy stał na karcie, ale mógł
Wixa
Ja biegłam z prawej strony.
zabić jako Wektor.
Było mnie w weaponsach jeszcze.
Przypał, przypał.
Co ty gadasz?
Nie, byłaś na
No nie miałem jak double killa zrobić.
Biegali.
Skąd Loki biegł? Od admina czy z dekontaminacji?
Nie, to może oni się zmorfowali.
W sensie ze specimena.
Od admina.
A od admina. A no to, no to mógł Areze użyć Wektora na
Od admina biegł.
Dlatego się pytałem, czy Wixa żyje, bo myślałem, że oni ją zajebali w Weaponsach i pobiegli na prawo.
Loki. Dobra, ja skipuję, żeby nikt nie wyleciał.
Nie.
Ja nie mogę głosować.
A czemu zawsze Ej może głosować?
No.
To <laughs>
No host.
No bo on lobby robi.
No,
No jako host pewnie. Jako jedyny mi działa.
Ale to i tak ogólnie będzie głosowanie, to i tak w tych samych miejscach będziemy, że po prostu ciało zgłosimy.
No, no, no. Ale nie, chyba nie będzie drugiego, nie będzie tych ciał.
Chociaż nie wiem, czy... No,
Zobaczymy.
Na pewno nie będzie ciał.
No właśnie.
Nie będzie
Zamknijcie oczy.
No ale ogólnie no wydaje mi się, że Arez rzeczywiście mógł Wektora po prostu użyć, ale zabić nie wiem, kto zabił.
Natomiast to na pewno Loki padł na Wektorze.
Wiem, że Dediri wchodził niedawno do specimena, ale Dediri raczej by nie zdążył tego zrobić.
Tak.
To kto był w weaponsach w tej rundzie?
Nie wiem, ja tam nie byłam, nie dlaczego twierdzisz, że tam byłam, jak jeszcze mam dwa taski tam do zrobienia.
To albo jesteś jesterem, albo ktoś inny tam był.
Nie było mnie, w lobby byłam.
Ej. O.
Aha.
Sorry. Ja czekam, jak debil, aż się drzwi otworzą, nie? Dobra, zaraz muszę biec. Ale tak, żeby było bez przypału. Kto był na komsach?
Ja przebiegałam koło kogoś, co był na komsach.
No dobra, to w takim No ja byłem w tym momencie dosłownie na komsach, robiłem je i ktoś do mnie dobiegł, więc to musiała być Kinga, no.
razie do admina zatem.
A skąd dobiegłaś, Kinga?
Tak jakby od strony laba. Tam w labie miałam ten przycisk, ten taki. Zrobiłam go i od razu wybiegłam.
No to prawda.
Od strony laba.
A gdzie było ciało?
Ja wybiegam z elektryka, otwieram sobie drzwi, patrzę, naprzeciwko storage'a leży ciało.
To ja biegłam jakby z prawej strony.
W kierunku storage'a widziałem, jak Hubi biegł kilka chwil temu.
I chyba może mnie potwierdzić.
Ja do laba biegłem.
Kto to był? Legion?
No tak, ale
No ale
ja tylko zobaczyłem z nadrobienia komsów, zobaczyłem, że ktoś dobiegł. No ale nie wiem skąd, nie widziałem dokładnie.
ale Ogólnie no to jakby biegł Hubi do laba od góry czy od dołu?
Od lewej strony jakby myśmy się tak mijali.
A ja Hubiego to Nie
No i dokąd biegł Hubi?
Ja myślałem, że od samego początku rundy myślałem, że mam jeszcze jakiegoś taska w elektrykalu, ale nie miałem.
widziałem. Nie wiem. Ile ma lat?
Pobiegłem obok komunikacji.
Nie, myślę, że mniej może mieć.
Pobiegłem nad storage, tam zobaczyłem, że jest zamknięte, bo zapomniałem o tym i poszedłem od dołu do laba, minąłem Kingę i odkliknąłem sobie probówki, mam zrobione wszystkie taski.
Ciekawe.
Ale ATM nie musiał widzieć.
Bardzo szybko zrobiłeś te taski.
Słucham?
Bardzo szybko zrobiłeś te taski.
No.
Nie, ale robił taski, bo widziałem w pewnym
8 na 8 mam.
<laughs> Widziałem.
momencie, jak stał.
<laughs>
Nie no, w sensie wiesz czemu widziałem, no. Widziałem jak robił
Nie no.
Dobra.
Quick nie żyje, więc ATM-owi można troszkę zaufać w tej rundzie. Tak odrobinkę.
Nie, dla mnie to jest Legjon i Ares z pierwszej rundy jak biegali razem.
No nie, no ATM akurat biegał ze mną i Dedirim.
Ale Legjon nie biegł za Arezę w specimenie.
No dlatego mówię, że można mu trochę zaufać.
Ale ja nie mówię o specimenie, ja mówię, że biegli z lewej strony na prawą w adminie, a w adminie były dwa kile w pierwszej rundzie.
No ja tam biegłem, no ale kurwa, no co no.
No dla mnie, no to wiesz, dwa kile, dwie osoby, które widziałem i jeszcze Gremlin, który was broni, <laughs> jak jakiś, nie wiem.
Ale przecież ja nie biegłem, ja z nim razem...
Nie, Arezę nie bronił.
Ej, co to było?
Oho, strzał nie wszedł.
O, dobra, skip.
Strzał nie wszedł. Skip. Ktoś strzelał.
Legjon raczej nie strzelał, bo mówił w tym samym czasie.
Kto na mnie głosuje? ATM, musiałeś mnie widzieć, jak wychodziłam z tego, z laba.
<laughs>
Bo ty stałeś tam przy lawie między storage'em a No ale widzieliście mnie, jak wychodzę stamtąd.
Co z laba? No ale tam wszyscy staliśmy. Nie, nie pamiętam.
Nic no. No Gremlina bym zostawił na razie. Słabo, słabo.
Arezę walnął AB'ego i akurat się kompsy skończyły.
A gdzie?
W labie.
Wierzę ci.
Co?
Pod storage'em.
Co ty gadasz?
A, to wyszliście z laba w takim razie.
Chociaż...
Tak. I mogę powiedzieć od razu, że ATM padł razem z nim.
Wierzę.
Czyli Lovers, czy co?
Tak.
Bo ogólnie ty, Dediri, w pierwszej rundzie ty chodziłeś z Arezą, nie?
No dobra.
No kurwa, z jednej strony nie mam powodów, żeby nie wierzyć, ale...
Nie. W pierwszej rundzie sam chodziłem.
A nie, to ktoś inny musiał być wtedy.
Ale to mój kolega impostor, dlatego na niego nie zagłosuję.
Ale kurwa... Kurwa, zagłosowałem już, morda tam! Chodziło mi o to, że ATM oskarżał nas
Ale niemiły
Niemiłe, niemiłe.
obu.
jesteś! Co to było, Legjon? Smutno mi teraz. Przykro mi, czemu się do mnie tak brzydko odzywasz?
O! O!
O!
Bo mnie oskarżasz, kurwa, bezpodstawnie.
Wiksa, a co robiłaś w weaponsach?
Ja sobie A co ja mogłam robić w weaponsach?
A kiedy ona była w weaponsach?
No bo trochę szybko ci
Słucham? Jeszcze raz powtórz?
Szybko ci to poszło.
No tak, bo nie skończyłam w poprzedniej rundzie.
Okej.
Nie chcę wam nic mówić.
Taski mam już zrobione.
Ja też oprócz właśnie weaponsów.
Gdzie były kile w ogóle?
O, czemu nie słuchasz?
No.
Nie słyszałeś? Zabiłeś Bibiego storage'em.
Dobra, Rezi, głosuj, głosuj.
Mi się wydaje, że to bait, ale dobra, i tak jestem już po fakcie. Nie? Tak.
Nie, Dediri chyba nie może zabijać.
No przypał z tej pierwszej rundy, kurwa, no. A jebać. Już nic nie zrobię, nie? Ach.
Quick, zrobiłbyś te zadania.
Nie żyjesz? To się nie odzywaj.
Dobra, zmotywować go trzeba było.
O kim mówicie? <laughs>
Jeszcze kurwa nikogo nie mogę znaleźć, nie?
Okej.
No
No kurwa nie udało się. No
taski, no.
Arezi chciał wjechać w double killem, a ja kurwa jakimś zajebanym wektorem byłem.
Kurwa moment.
Ja w tej pierwszej rundzie widziałem was, bo ja siedziałem jako Outlaw w wencie i widziałem, jak idziecie kurwa z lewej strony na prawo, mnie mówię, jak chuj to oni.